Pisze do mnie pan Marek z Warszawy. Panie Piotrze, drogi Yaku, jestem szefem dużej firmy. Gruba ryba. Wdrażamy w naszej organizacji program Employee Advocacy. Czy sam muszę pisać publikację? Panie Marku, nie. Nie musi pan. Ani nie musi pan pisać, ani nie musi pan sam pisać. W końcu jest pan szefem, więc nic pan nie musi. Tylko jeżeli chce pan zrealizować cele, które postawiliście sobie na początku wdrożenia programu Employee Advocacy, to do tego potrzebuje pan zaangażowania pana zespołu. Potrzebuje pan, żeby pracownicy się w odpowiedni sposób zaangażowali w tworzenie treści, w publikowanie, we wspólną pracę, a do tego potrzebny jest pan. Pan jako przykład, pan jako role model, pan jako ktoś, kto swoim działaniem pokaże, że warto, że trzeba, że można, że to jest coś ważnego dla organizacji, czyli się pan w to zaangażuje sam najpierw. Dopiero wtedy pójdą za panem inne osoby.